Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobry humorki, bo czas na rozdawajkę czterdziestą trzecią na moim kanale. Naprawdę bardzo dużo rozdawajek już się e, minęło. I tak czy inaczej mamy trzydzieści trzy lajki, jedną łapkę w dół, mamy dwieście trzy wyświetlenia i sześćdziesiąt trzy komentarze. Oczywiście używam czegoś znowu, czegoś takiego jak YouTube Random Comment Picker, a na samym końcu powiem, jak się zgłaszać, jeżeli ktoś nie wie jeszcze, więc tam już wam powiem. Link też w opisie do strony internetowej, gdzie możecie sobie wybierać karty podarunkowe o różnych wartościach. No i po prostu z tego w-, kupuję, więc jak sobie tam klikniecie i wyszukacie, to będziecie wiedzieli, z jakich sklepów, e, możecie sobie prosić o karty podarunkowe. Tak czy inaczej, losujemy. Monika, karta upominkowa Empik, e, miłego dnia. To miłego dnia również życzę. Monika, wygrałaś kartę podarunkową do Empika. Gratulacje. No i teraz wam mówię, jak się zgłosić, a zgłaszacie się bardzo prosto, czyli piszecie sobie komentarz pod tym filmem, który aktualnie, y, oglądacie, do sk-, na przykład kartę podarunkową o wartości stu pięćdziesięciu złotych, to po prostu wybieracie sobie sklep, do którego chcecie, a każdy sklep macie oczywiście, y, tutaj, czyli na tej stronie, tu zaraz, zaraz, jak mi się naładuje, ok. Tu się normalnie, jak sobie pokaż wszystkie Vochery i tutaj normalnie są wszystkie sklepy, które możecie sobie wybierać, do jakiego chcecie, żeby, żebym ja po prostu wam dał kartę podarunkową. To widzę jakieś tam różne sklepy, po prostu tu mi się wygodnie kupuje, dlatego o, nie mam sponsoringu jakby co. No i teraz tak, wybieracie sobie sklepik, na przykład Empik właśnie, piszecie sobie co chcecie, a na samym końcu dajcie swój e-mail, na przykład cynku tam jeden dziewięć dziewięć dwa coś tam, nie? I normalnie byście pisali dalej małpa gmail kropka com, bo przyjmuję e-mailu tylko z, z Gmailu. Jeżeli jednak nie możecie ty-, Gmailu, bo coś tam, coś tam, to w nawiasie napiszcie, y, jaki inny to e-mail, ale nie gwarantuję, że YouTube wam tego nie usunie. To piszecie tylko cynku i dalej ja wiem, że jest małpa gmail kropka com, więc nie piszecie gmail kropka com, ja dalej będę wiedział o tym. Jak napiszecie małpa gmail kropka com, to od razu wam YouTube usunie komentarz i ni hupitu z zgłoszenia. E, jeżeli chodzi o karty podarunkowe, możecie sobie wybierać, a jeżeli nie chcecie karty podarunkowej, tylko chcecie grę, to od, do wartości stu pięćdziesięciu, maksymalnie dziewięciu złotych możecie wybrać sobie grę z jakiejś tam platformy, nie wiem której, ale czasami jest warto sobie, e, wybrać jakąś kartę podarunkową, na przykład do Kinguina, o tu mamy na przykład, nie? I wtedy może uda wam się ze-, zebrać sto pięćdziesiąt złotych do czegoś innego niż, e, tylko i wyłącznie grę, tam na przykład jak sobie wybierzecie za osiemdziesiąt złotych, nie? To tyle. To dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego. Rozdawajka to już jest czterdziesta trzecia, naprawdę dużo hajsu już na was posło, poszło. Narka.